Coś mi śmierdzi, nie gra jak Silver. R L Exchange. Tanie i szybkie kredyty oraz przedmioty w Rocket League. Z kodem EDEK trzy procent zniżki. Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Rocket League. W komentarzach ostatnio zagłosowaliście, żebym zagrał do minusem i też generalnie czekałem, aż Rocket League odda samochody zakupione na innej platformie, ale tak z tego co widzę na razie na tym koncie nie otrzymałem jeszcze Nissana i tego typu samochodów. Chyba będę musiał napisać do supportu, nie wiem czy się uda je odebrać, bo tak naprawdę to na innym koncie je zakupiłem, ale na konsoli to przechodzi między kontami. Zobaczymy czy się uda, na ten moment możecie wybierać samochody właśnie z takiej oto listy. Zaczynamy z rangą srebro dwa, dywizja czwarta. No i co mogę powiedzieć? Rozmyślałem trochę o tych, jakie zagrania mogę wykonywać na jakiej randze i doszedłem do wniosku, że chyba będzie trochę za łatwo, więc teraz myślę sobie, czy by na przykład nie zrobić czegoś takiego, że chyba do, do platyny będę grał, o kurde, przez przypadek kogoś cię zniszczyłem, ale do platyny będę grał na jeden mecz, jeden ziomek już wyszedł z meczu, dobra, nie wiem jak to interpretować, to nie będę używał boosta, ale mniejsza. Do platyny będę grał na klawiaturze, nie będę się przerzucał do golda, tak jak było w założeniu. No i później też myślę, żeby nie przerzucić niektórych rzeczy na wyższy poziom, na przykład wave dashy z diamenta na czempiona, albo jakieś tam, nie wiem, piłki na dachu, czy czegoś nie przerzucić na diamenta, żeby nie było za łatwo po prostu. Też ostatnio zrobiłem ankietę na kanale. Gościu, nie kradnij mi piłki. Zrobiłem ankietę na kanale, czy wolicie dłuższe odcinki, w sensie inaczej, rzadsze odcinki, czy częstsze i chyba wybraliście, to znaczy chyba, no zagłosowała większość z was na to, żeby były częstsze odcinki, na których więcej się ruszam między rangami. Nie wiem, czy na przykład to jest kwestia tego, że aktualnie jestem bardzo nisko, czy na przykład na platynie będziecie woleli, żebym rozegrał więcej odcinków, pokazał dokładnie te spotkania. Możecie też dać znać w komentarzach, a ja tutaj już wracam do niszczenia przeciwników. I cyk, trzy do zera. Przeciwnicy się poddali, ten drugi teammate oponenta już opuścił spotkanie, także wyszło bardzo fajnie i jeszcze dostaliśmy dużo M M R-ów, bo tam jeden gostek miał ponad siedemset, także pozytywnie. I na szybkości kolejne spotkanie, znowu jakieś takie wysokie M M R-y i czy to w drużynie, czy to w przeciwnym teamie. Nasz teammate zdobywa bramkę. Kurczę, nie wiem, czy oni jeszcze nie rozegrali placementów, czy o co chodzi, ale mam nadzieję, że, że to jakoś się wyjaśni. Ulala, ale wyskok, to zdecydowanie nie jest chyba Silver. Mamy jakiegoś ala Smurfa w teamie. Okej, podanie do teammate'a, on to wykończy. Dokładnie, coś mi śmierdzi, nie gra jak Silver. O, o, dobra, jednak cofam to, co mówiłem. Chociaż pomyłki się zdarzają. Nie, no to nie jest Silver, jak nic, zobaczymy po meczu. M M R ma na ponad siedemset, więc myślę, że to może być jakaś platyna nawet z Rosji. No, zdecydowanie to jest przynajmniej platyna. To także ten mecz chyba też będzie do przycięcia.
A i przy okazji też zmieniłem wybuch po golu na taki odpowiadający naszej randze, więc myślę, że to też jest fajny, fajny dodatek do auta. Dobra, może przytnijmy ten mecz. No ale nie musimy przycinać, bo się przeciwnicy poddali. Minęły dwa mecze, ja na razie nie musiałem nic robić. Ale za to mamy srebro trzy dywizję drugą. Hej, bez, base, be, base hub? Dziwny nick teammate, ale no nie, no znowu A F K Enemy. Co tu się dzisiaj dzieje? Dzisiejszy odcinek to zaczyna się chyba takim typowym silverskim nastawieniem. Tym razem już nie mamy Smurfa w teamie, więc będzie można powalczyć. Uuu, podanie od teammate'a. Wylew od e przeciwnika. Okej, nie mogę prowadzić piłki na dachu, dlatego no w sumie nawet nie będę próbował. Okej, zaufałem, że uderzę ziomek trudne uderzenie na Silverze, także już jest ze mną niedobrze. Nie no, nie wiem, czy ja mam takie szczęście do teammate'ów, ale ja tutaj nic nawet nie muszę robić. Ta ranga sama się awansuje. Totalnie sama. Znowu nawet piłki nie dotknąłem. Dobra, strzelmy na cztery do zera i chyba mecz będzie do przycięcia, jak nie wyjdą. Bang! Easy. Zdecydowanie przydadzą się większe ograniczenia, tak teraz myślę. Boom. Okej. Oj, teammate to wykończy. No dobra, żartowałem, ale za to cofniemy się do defensywy po szybkim demo. Okej, opuścili spotkanie, dlatego lecimy, lecimy. O tak, El Arabi, Ilias w naszej drużynie. Nie wierzę! Znowu awki, przynajmniej na początku. No nie, niesamowite, co się dzisiaj wyrabia. Nie no, jak ktoś jest w Silverze, to niech da znać, czy to naprawdę tak wygląda, że w każdym meczu jest praktycznie jakiś A F, albo Smurf, albo w ogóle, nie wiem. Przecież tu mecz szuka z trzy sekundy i tak są awki. Goście, kto musiał, gość to musiał zrobić świadomie, wyszukać to spotkanie. Chyba że ma Bukkit Moda i plugin do automatycznego szukania, ale to wątpię, że na Silverze ludzie już bawią się w Bukkit Mody. Nie, nie, no tym bardziej, że jest na konsoli, to nie ma, nie ma szans. <laughs> Nie, no kolejny mecz do przycięcia. Dzisiejszy odcinek to jakiś hit. Może już nie będziemy męczyli przeciwnika. O, zaczął się ruszać, niesamowite, po minucie. cztery do zera dla przeciwnika, sobie wrócił przed komputer, czy tam przed konsolę bardziej. Dobra, załadujmy jeszcze jedną bramę zaraz, przez to, że przeciwnicy już wrócili do gry. Podajmy do naszego towarzysza. O, dobra, jeden już wyszedł, dlatego może się za chwilę ten też podda, miejmy nadzieję. Albo nie, jeszcze Ghost Hit jest, teraz wiarę dostał w siebie. Zobaczymy, czy opuści spotkanie. I wybicie piłki z pustej bramki. No to jest właśnie esencja Silvera.
Dobra, teraz ja robię esencję Silvera. Pomyliłem klawisze z trzy razy i gości strzela kolejną bramkę. O, uderzmy, może nie obroni? Tak jest. O nie, teraz my mamy awka. Ale, z... ale kurde, się pozmieniało. Ale się zmienia w tej grze wszystko. Dobra, strzelmy na sześć do dwóch, bo tutaj się może jeszcze wszystko wydarzyć. Jeszcze nasz sojusznik może zmienić barwy. Ciekaw też jestem, czy i ewentualnie kiedy trafimy na jakiegoś widza w drużynie przeciwnej, no bo do teamu wiadomo, że sobie w każdym odcinku będę dobierał kogoś, ale tak przypadkowo trafić w drużynie przeciwnej, to myślę, że będzie śmiesznie, czy tam przyjemnie na pewno. Okej, osiem do dwóch, jednak nie, ale dobra, chciałem już powiedzieć, że osiem dwa to można przyciąć to spotkanie, ale tak jednak nie ma. Aha, dobra, to było, to było świetne. Kopnąłem go przypadkiem i on strzelił samobuja. No, Edek go kopie, a bumpy zablokowane, ale to był przypadek, nawet nie chciałem. No i myślę, że można, jak się nie podda przeciwnik, skipnąć to spotkanie. Okej, przeciwnik był waleczny i się nie poddał do samego końca, ale wygrywamy ostatecznie. Oj, ktoś tutaj chce z nami wejść do teamu, ale nie, nie, bo za niedługo będzie trzeba zagrać, w sensie trzeba, po prostu zagramy z widzem. Dajesz Rupel, ciśnij go, ale nie tak. A! Dobra, obroniliśmy, w sensie to nie leciało w bramkę, więc nie wiem dlaczego krzyczę, że obroniliśmy, ale mniejsza. Agresywny przeciwnik zniszczył mi teammate'a. Nawet nie mogę mu oddać, bo mam zablokowane bumpy. O nie, jaki faker. Dobra, jakoś z tego wyszliśmy cało. Ale przynajmniej każdy gra w tym meczu, także myślę, że będzie to najciekawsze spotkanie w odcinku, bo przede wszystkim zostanie zagrane. Dobra, strzelamy pierwszą bramkę, ale coś nie widziałem przez dłuższy czas mojego teammate'a i się obawiam, że on jest teraz A F K. Ale dobra, nie jest, bo już pominął powtórkę. Albo jest? Ciężko powiedzieć. Okej, nie tracimy bramki bezpośrednio, ja to wywalę do boku. A tutaj solowa akcja drużynowego. I zdobywamy punkt. Ciekawe, czy to jego rocznik, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy. Bęk, nie jechanie do wznowienia to jest chyba najgorsza taktyka na Silverze. Generalnie nie jechanie do wznowienia w taki sposób. Z tego co zaobserwowałem, to nikt tutaj się nie rozpędza na tyle, żeby mieć Supersonika, czyli te takie ślady pod kołami, maksymalną prędkość, przy której już więcej nie trzeba boostować, ale za to się jedzie zdecydowanie szybciej. I po prostu jak jesteście zapewne w Golda się to też tyczy, jak jesteście na tej randze, to postarajcie się zawsze rozpędzać i wtedy jak jedziecie prosto, to nie musicie już boostować więcej, marnować przyspieszenia, ale będziecie zdecydowanie szybsi od przeciwników. No i tutaj szybko się poddali oponenci, a my wbijamy srebro czy dywizję trzecią. No i dobra, mamy już widza, dołączył do nas Pro A K Żółwik, dlatego startuje kolejne spotkanie. No chyba że nie dołączy przeciwnika, ale dobra, jednak dołączyło. Okej, generalnie tą część odcinka nagrywam już kolejnego dnia i tym razem też w sumie sprawdziłem trackera mojego teammate'a Pro Żółwika, żeby nie było tak, że ktoś po prostu nie rozegrał jeszcze żadnych spotkań. Tutaj Pro A K Żółwik, z tego co pokazuje na trackerze, ma już srebro nabite, także nie będzie żadnego oszustwa. Dobra, prawie wziąłem piłkę na dach, ale no, sobie przypomniałem w porę. Dobra, ciśnij, żółwiku. Z tym nie powinno być większych problemów, dokładnie. Zaraz to skontrujemy. Oj, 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 ale to się dzieje. Niebezpiecznie. Zbieramy przyspieszenie przeciwnikom, fejkujemy. O, żółwik ładnie zagrał. Jakbym miał drift, to bym to strzelił. No nie, nie mam driftu. Jakie to jest denerwujące. Używajcie drift, jak jesteście na niskich rangach. To jest najbardziej przydatna rzecz chyba, poza boostem oczywiście, ale no boosta to wątpię, że ktokolwiek nie używa, a power slide'a czy tam driftu to sporo osób. Bez tego promień skrętu jest tragiczny. Prawie tak tragiczny jak moje uderzenia w tej chwili. Dobra. Dobrze, że żółwik tu jakoś w miarę ogarnia, bo coraz widzę coraz większe wady tego, że gram na klawiaturze. Nie wiem, czy jeżeli... No, dajcie znać, czy na przykład odblokować sobie kontroler dopiero później, ale może zacząć używać power slide'a, to znaczy drifta już od golda. Nie wiem, ale coś bym zmienił, bo faktycznie może być za łatwo, ale strzelamy bramkę. Dobra, potężne wznowienie żółwika. On się wywali? Okej. Jakbym nie użył przez przypadek podskoku, to byłoby jeszcze lepiej, ale tak czy siak zdobywamy punkt. Dobra, spróbujemy dać do środka, nie umiem obracać kamerą, to nie spojrzę. O kurczę, ale pinch. Myślałem, żeby podać do aka żółwika, ale na klawiaturze dalej nie mam w ogóle odblokowanego rozglądania się, więc to już w ogóle odpada. Natomiast tak czy siak nie mam nawet zbindowanego rozglądania się w taki fajny sposób. Okej. Oła, tutaj kolizja. Natomiast wydaje mi się, że z tego będzie bramka? Nie będzie, bo w miarę spokojnie zachował się defensor. No ten drugi może nie aż tak spokojnie. <laughs> Wywalmy piłkę do góry. Żółwik niech nadjedzie, ja się trochę cofnę. No nie, no solidnie gra. No, no tutaj half flip by się przydało nauczyć, ale, ale generalnie nie jest źle. Ale to żółwik jak oglądasz, to polecam poradnik na half flipa zobaczyć. Ja mam jakiś taki bardzo podstawowy na kanale i chyba też Tuni nagrał bodajże. Przydatne zagranie, w skrócie. Okej, tutaj pełna kontrola. Oła, dobra, może będzie wrzutka, żółwik zdąży? Nie tym razem. I uderzenie, trzy do zera, chyba hat-trick. Dobra, dośrodkowanie, żółwika nie ma, ale to gramy już defensywnie, więc w sumie słusznie. Wygrywamy, to nie musimy atakować, ale agresor. Wziął go pod skorupkę. Ale fliczek agresywny. Hmm, kusi mnie to spróbować, ale powiedzmy, że spadnę, żeby nie łamać regulaminu. I tak z tego będzie bramka. Ale kusiło mnie, chociaż pewnie by to nic, pewnie by nic z tego nie wyszło, bo nigdy w życiu nie strzeliłem aeriala na klawiaturze.
I żółwik na wykończenie przeciwników na pięć do zera podwyższa prowadzenie. Okej, podbijamy piłkę do upadłego, chyba to za długo nie potrwa, ale wygrywamy pierwsze spotkanie. Ukończyłem wszystkie wyzwania kierowcy, no to tutaj... Jak to usunąć z ekranu mi tylko powiedzcie. Dobra, teraz już się da. Szkoda jedynie, że w wyższej dywizji nie wbiliśmy. Okej, pojadę do wznowienia. Prawie Polacy w enemy, jeden Miłosz, drugi Adam. Tak to można zinterpretować przynajmniej. Tak też teraz patrzę, że żółwik już ma tak jakby rangę legenda. Pamiętam, że kiedyś, jeszcze przed, no bardzo dawno po prostu było to mega wysoki poziom taka legenda, w sensie mega wysoki. Po prostu trzeba było sporo grać i ja to chyba pod koniec, przed zmianą systemu levelowania dopiero robiłem, mając już sporo godzin w grze. Więc nie było łatwo, a teraz w sumie legenda to nie wiem, czy tak dużo oznacza. Oj, napisałbym no problem, ale czekajcie. Dobra, nie znajdę chyba. O, dobra, jest, znalazłem, ale już nie będę pisał na tym quick chacie. Może w przerwie. Strzelamy bramkę? Tak jest. A ja napiszę tutaj cyk cyk, nic się nie stało. Elegancko. Okej, on nie wyjeżdża z bramki, przez przypadek dostaliśmy boosta. Tak w sumie można się skupić podczas gierek widzami, gierek z widzami, wierek, gierek z widzami, na tym, co robią właśnie oni i jakieś rady może będę próbował dawać od razu. No to poza tym takim half-flipem, co wcześniej zauważyłem, to zaraz jeszcze się skupię. Okej, tutaj trochę farta. Mijanka i strzelam na dwa do zera. No ale fajnie, że patrzy na czat albo po prostu zna zasadę, że lewy jeździ. Teraz jest problem, bo nie mam ani driftu, <laughs> ani half-flipa nie potrafię zrobić i trzeba się jakoś cofnąć, ale fajne wybicie drużynowe. Żółwik mnie nabił i z tego coś takiego wyszło. Okej. No nie, znowu pomyliłem podskok z boostem. Okej. Może uda się? Tak jest, albo nie? Dobra, nie ma, ale zaraz będzie. Dobra, trzy do zera. O, z tego też powinna być bramka, ale piękna interwencja Adama. Adam to tutaj... Adam Casillas. Nie, czekaj. Adam Majewski, chyba on był bramkarzem. Nie, chyba nie miał na imię Adam przede wszystkim. Podamy piłkę do... O! Dobra, to było tragiczne podanie. Przydałaby się opcja rozglądania. Naprawdę, jeżeli macie możliwość, to się rozglądajcie kamerą. Zwłaszcza jak gracie na padzie, to jest wygodne. Jak gracie na klawiaturze, to chyba musicie coś tam zbindować, żeby się fajnie rozglądać, ale, ale to jest podstawa, no. Musicie wiedzieć, gdzie jest wasza drużyna, gdzie są przeciwnicy. Ale boomer od Żółwika. Piękne podanie do nas, ale nie wykorzystamy go, albo jednak? Żółwik? Tak jest! Dobra, napiszemy ładny strzał, jak to znajdę. Dobra, udało się znaleźć. W ogóle chyba jakimś autem z karnetu gra. Ciekawe, czy już wtedy zakupił grę Żółwik, czy, czy się wymienił z jakimś znajomym, czy tam osobą na naszym serwerze, na który oczywiście zapraszam. Macie w opisie link do naszego serwera Discord, tam też szukam osób właśnie do tej serii, żeby sobie zagrać. No, w sumie do wszystkich innych serii również. Ostatnio parę botów wbiło, ale to niedługo, jak pewnie Discord wprowadzi poprawki, to się wszystko naprawi. Poza małym syfem można znaleźć fajne osoby do gry, więc polecam. Dobra.
I chyba będzie kolejna brama. Tak jest, trochę spanikowałem, bo pomyliłem znowu klawisze, ale trudno. I cyk, piękne podanie żółwika, siedem do zera, tutaj już w sumie nie wiem, tak męczymy przeciwników, bo nic się nie zmieni, oni się nie chcą poddać. No i zwycięstwo. Od razu dywizja czwarta wleciała. No i dobra, stwierdziłem, że zagramy jeszcze jedno spotkanie z żółwikiem, tak po prostu. Ma niższą rangę od nas delikatnie, więc dostajemy i tak dużo tych punktów umiejętności, to można sobie zagrać. Ale tutaj to tokujmy. Dobra, dośrodkowanie. I prawie. Dobra, to może być zagrożenie poważne. I daliśmy się sfejkować, to znaczy, no myślę, że to nie był fake, tylko przeciwnik nie trafił w piłkę, ale wyszło na to samo. I cyk, jeden do jednego, dobre wznowienie tutaj żółwika. O kurczę, ja nie chciałem go zniszczyć. Dobra, to, to było brutalne. Okej, okej, żółwik to nam pomógł nawet. I znowu przez przypadek zniszczyłem przeciwnika. Oni sami podjeżdżają pod koła, naprawdę, nawet nie miałem w zamyśle nic takiego. Okej, wróćmy się lepiej na pełnej, bo zaraz może być nieciekawie jeszcze. A, nawzajem się żółwik rozwalił z przeciwnikiem. Podajmy mu piłkę. I jaki boomer! Ten to obronił, nie no, co to jest za serwer? To jest jakiś smurf? Nie wiem, ale to było dziwne. Bardzo ładna interwencja i w sumie bardzo fajny strzał żółwika. Taka mało silverowa akcja. Ta już była bardziej silverowa, także jest okej. Oj, teraz już nie odzywałem się, bo zaufałem po tej wcześniejszej interwencji przeciwnikowi i myślałem, że to obroni, ale jednak stuprocentowej skuteczności on nie ma dalej. W sumie nie musiał lecieć, mógł po prostu sobie pojechać pod ziemi i pod koniec podskoczyć podwójnie, by to spokojnie obronił, dlatego też tak polecam, żeby nie panikować. Jak nie ma potrzeby, to jak najpóźniej wyskakiwać, bo to też zauważyłem, że wiele osób tutaj lata do piłek, do których nie trzeba w ogóle lecieć i przez to popełniają błędy. Okej, strzelamy gola na cztery do jednego, zabezpieczamy wynik. O, o, dobra, to może być ciężkie. Podwójny podskok. I niestety nie udało się, nie byłem w stanie tego wybić jakoś lepiej. No i to dobrze, bo symulacja. I strzelamy kolejną bramkę, ale nie, no tak naprawdę muszę powiedzieć, że polecam żółwika jako teammate'a, w sensie miał ma niską rangę, wiadomo, że jeszcze umiejętności mechaniczne są nie te, ale piszę na czacie, patrzę na czat, rotuję się, naprawdę bądźcie jak żółwik. I wznowienia ma solidne, to też jest bardzo ważne. Dobra, przebijmy sobie piłkę tutaj.
Eee... Okej, żyjemy. Podajemy do żółwika. On uderza, no tym razem niecelnie. I kolejna bramka, sześć do dwóch. Znowu tutaj mi zostawił piłkę żółwik. Inni by mogli mi to wybić po prostu, bo to... No nie wiem, czy to już jest kwestia, że podchodzimy pod golda zaraz, ale w poprzednich odcinkach mam wrażenie, że każdy by mi to wybił. Okej, tutaj wlewik ze strony przeciwników. No i na pełnej jedziemy. Barcelona. Mecz wygrany, zobaczymy, czy wbiliśmy już golda. Fajnie by było. No nie udało się, przeciwnik już miał złoto, dlatego no dobra, zagrajmy jeszcze jeden ostatni meczyk. Dobra. Wznowienie wygrane. A, mogłem go tutaj tak ładnie zniszczyć, ale niestety regulamin zabrania. Prawdopodobnie ostatni mecz w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wygrany. Oła! Jak mnie kopnął przed strzałem, to się mogło źle skończyć, ale na szczęście ładujemy bramę. Dobra, chyba piszę na czacie żółwik. To po meczu, dobra. Po meczu pozdrowi. Teraz już ważne, że się będzie ruszał. Okej, my uderzmy, a zostawił nam pustą bramkę całkowicie ten corner stream. Prawie corner read. O, to może być bramka. Żółwik, nie tym razem. Okej, przeciwnik się wywalił. Ja uderzę po długim słupku, nazwijmy to w ten sposób, chociaż chyba ze środka waliłem, to każdy słupek był długi. No dobra, waliłem z prawej, to dobrze powiedziałem. No, zostawił nam piłkę. Nawet się nie spodziewałem, ale bardzo dobre zagranie. I strzelamy przez to bramkę. I się poddali przeciwnicy, a tam widziałem, że chyba ponad sześćset M M R-ów miał przeciwnik jeden. Dokładnie, dlatego dostaliśmy dużo tutaj punktów umiejętności. Dobra, już myślałem, że dalej nie mamy złota, ale mamy złoto. Wbiliśmy złoto jeden, dywizję druga, także cel odcinka zaliczony. Ja od razu pokażę swoje statystyki, nie ustawienia. Ustawienia już pokazywałem w pierwszym odcinku, ale statystyki, jak ktoś chce porównywać. O! Dzisiaj wyszliśmy już na ponad pięćdziesiąt procent wygranych, także powoli się to jakoś poprawia. Okej, żółwik tutaj pozdrawia mamę, tatę, przyjaciela, Jakuba. Tutaj może nie będę czytał, bo jeszcze RODO mnie zjedzie, ale całą Legnicę i widzów. No to macie tutaj fajne pozdrowienia od żółwika. Grało się przyjemnie, samochód ma taki nawet, powiem wam, że ekskluzywny. Chyba jest to auto z karnetu, ale wygląda bardzo fajnie, nie pamiętam w sumie jak się nazywa. I co, ja was zachęcam jeszcze do zostawienia ewentualnie subskrypcji oraz lajka, jak wam się podobało. I nie będę przedłużał, elo elo.